Cześć! Ze swojego gabinetu wita Was prokurator YouTube'a. W dzisiejszym odcinku będziecie mogli zobaczyć m.in. to, czy to. A więc warto się rozsiąść, zostawić łapkę w górę, może nawet kliknąć czerwony przycisk. Subskrybuj, a my nie przedłużamy, tylko lecimy z pierwszym lifehackiem tego odcinka. Mamy tutaj puszkę Coca-Coli, którą możemy niby otworzyć patyczkiem. Nie wiem po co, skoro mamy na tej puszce dzyndzelek do otworzenia tej coli po prostu. No ale powiedzmy, załóżmy, że tego dzyndzelka nie ma, bo nam się urwał. Mogli chociaż takie coś zrobić, no ale nieważne. Zobaczymy, czy uda się otworzyć kolę patyczkiem, gdybyśmy takiego dzyndzelka nie mieli. Mamy naszą puszkę coli, mamy nasz patyczek. No i cóż, próbujemy. Dobra, trwa to już jakieś 10 minut kręcenia patyczkiem po puszce. Nie wiem, jaka siła odśrodkowa miała tą puszkę otworzyć i w jaki sposób miało to zadziałać, ale polecam mój własny lifehack na otworzenie puszki. Ten dzyndzelek tutaj. W następnym lifehacku widzimy arbuza. Bierzemy nakrętkę od coli, odrysowujemy dwa otwory, wycinamy je, a następnie wkładamy dwie butelki Coca-Coli, która w mgnieniu oka wsiąka nam w arbuza, tworząc, jak myślę, arbuza o smaku Coca-Coli. Myślę, że byłoby to przepyszne połączenie, ale wiem też, co może stać się z napojem gazowanym tutaj w studiu, więc jest tylko jeden dobry sposób, aby sprawdzić ten lifehack. Witam Was bardzo serdecznie na polskiej ziemi, na polskich wodach. Bohaterem tego lifehacka będzie arbuz. Arbuz, którego eksportu najwięcej dzieje się w Turcji, w Chinach, ale rośnie on również na europejskich podwórkach. Włochy, Portugalia, Grecja, niestety nie Polska. No ale jako że nie stać mnie, żeby podróżować do tych drogich krajów, to przy tych 31 stopniach możemy udawać, że jesteśmy w bardzo ciepłym kraju. Arbuz jako pierwszy składnik, drugim natomiast Coca-Cola. Doskonałe połączenie wody, cukru i barwnika.
Jaki jest nasz pomysł? Oczywiście chodzi o połączenie tych dwóch przedmiotów. Co będziemy robić? Zrobimy sobie dziurki tutaj w arbuzie, następnie damy kolę, ona tutaj wsiąknie i stworzy nam cudowne połączenie coli z arbuzem. Co będzie nam potrzebne? Standardowe przedmioty kuchenne. Łyżeczka do jedzenia, nóż do przekrojenia arbuza, mały nożyk oraz standardowy kuchenna wkrętarka z otwornicą 22 mm. I tak właśnie rozpoczniemy naszą przygodę. Wywiercamy w arbuzie 22 mm dziury z jednej i z drugiej strony. Okej, o, wychodzi nam tutaj już pyszny arbuz. Złoto, ale brakuje mu delikatnego posmaku coli. A teraz otworzymy kolę. Bardzo łatwy przepis. I uwaga, bez żadnego problemu dodajemy naszej coli do arbuza. Jak widzicie, można kolę spokojnie wkręcić i tworzy nam się arbuzowa kola. Już nie mogę się <laughs> doczekać, aż świetnie tutaj cała ta kola, jak widzicie, wsiąknie idealnie w tego arbuza. Tak jest. Kola powoli, powoli nam się kończy. Jak widzicie, wszystko wsiąknęło dokładnie w nasz owoc. Tak jest. Teraz możemy już przekroić go i zobaczyć, jak pięknie powstał nam tutaj arbuz kolowy. Czy widzicie tutaj ten brązowy kolor Coca-Coli? Czy czujemy ten smak Coca-Coli? No nie. Nie czujemy.
Może dlatego, że cała kola wylała się, jak na wszystkich tego typu próbach. Nie ma takiej możliwości, żeby kola wsiąknęła wam w tego arbuza. On już i tak jest pełny wody. I czego byście nie zrobili, to on już kolą nie nasiąknie. Ale sam w sobie jest dużo lepszy niż z kolą. Naprawdę. Także nie próbujcie tego. Lecimy dalej. Następny lifehack twierdzi, że przy użyciu piłeczki tenisowej z dziurką o takiej jak ta, możemy otworzyć zamknięty samochód. A więc mamy zamknięty samochód, przykładamy piłeczkę tenisową, naciskamy i samochód nam się otwiera. Przykładamy, naciskamy i samochód nam się otwiera. To musi działać. Nie może być tak. Może ze sobą pompuje. Nie wiem, jak ta piłka miała otworzyć samochód. Po tym, co ostatnio daliśmy pani Krysi do przetestowania, delikatnie mówiąc, nie była zadowolona. Także jako prokurator od swoich informatorów dowiedziałem się, że uwielbia ona pianki i znalazłem doskonały i łatwy przepis 5 Minutes Craft, jak zrobić ciasto piankowe. Zobaczcie, wystarczy opakowanie po mleku, wsypujemy pianki, wbijamy dwa jajka, zamykamy opakowanie, mieszamy i wsadzamy do mikrofali. Oczywiście nie mamy pojęcia na ile. A potem, no cóż, spójrzcie tylko na ten efekt. Doskonałe ciasto piankowe, jak z najlepszej restauracji. Także musimy to dla pani Krysi przygotować. A więc mamy nasze pianeczki, mamy jajeczka oraz nasze opakowanie po mleczku. A więc co robimy? Wrzucamy nasze pianeczki do opakowania. Następnie nie pozostanie nic innego jak wbić dwa jajeczka. Ja opakowanie musiałem troszeczkę uciąć, bo inaczej nie zmieściłoby się w mikrofali, ale jestem prokuratorem. Wszystko się uda, także przykrywamy, tak żeby wymieszać. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. I tak przygotowaną mieszankę wsadzamy na nie wiadomo ile czasu do mikrofali.
Chyba po raz pierwszy muszę powiedzieć, nie róbcie tego w domu. Ten lifehack nie był głupi, on był po prostu niesamowicie niebezpieczny. Sugerował on użycie takiego opakowania po jakimś napoju z folią aluminiową w środku, której absolutnie nie wolno wsadzać do mikrofali. Jak widzieliście, wystarczy sekunda, dwie, żeby pojawiły się iskry i być może całe to opakowanie mogłoby się zapalić. Ja zrobiłem to w kontrolowanych warunkach, wiedząc, co się stanie ze zbudowaną komorą, cały czas z dużą gaśnicą pod ręką. Natomiast no wy po prostu nie róbcie tego w domu, nie wkładajcie nigdy do mikrofali aluminiowych opakowań. Lecimy dalej. 5 minutes craft. Masakra. Po naszej spektakularnej porażce z ciastem z pianek dalej nie mamy niczego, czym moglibyśmy dziś zadowolić panią Krysię, ale nie martwcie się, prokurator zawsze ma plan awaryjny. Także zobaczcie, przygotujemy sobie znowu ciasto, tym razem z Oreo, tak jak lody w poprzednim odcinku. Co właśnie będzie nam potrzebne? Ciastka Oreo, jak widzimy, kubeczek, do którego wsadzimy pokruszone Oreo, a na koniec zalejemy mlekiem i wstawimy do mikrofali na 4 minuty. Powiedzieli na ile? Wow! Dobra, bierzemy Oreo, rozgniatamy i wsypujemy do kubka. Nasz kubeczek jest już zapełniony ciastkami, teraz trzeba wypełnić go mlekiem, tak jak na lifehacku. I tak, wypełniony kubeczek wstawiamy na 4 minuty do mikrofali. Lecimy! Tada! Pani Krysiu, przygotowałem dla Pani cudowny deser. Ciastko Oreo.
No, nie prezentuje się za dobrze. Boże złoty. Pachnie w miarę okej.
Smakuje zdecydowanie lepiej niż wygląda. Jest jadalne. W miarę spoko.
Jak widać, da się ten deser, to ciastko Oreo z mlekiem przygotować w mikrofali i jest to całkiem smaczne. Natomiast musimy tutaj poprawić 5 minutes craft, które w przepisie podaje, żeby wypełnić kubek po same brzegi. Nie róbcie tego. Zamiast tego wypełnijcie kubek do połowy tymi ciastkami i mlekiem i dzięki temu unikniecie sprzątania mikrofali oraz tego mało restauracyjnego wyglądu kubka. Lifehack w połowie, ale zaliczony. Następny lifehack. Mamy tutaj osobę, której ręce związane są trytytkami. Przekładamy sznurówki przez te trytytki, związujemy supeł i używamy siły tarcia, aby te trytytki przerwać i się uwolnić. Jako prokurator nie sądzę, żebym kiedykolwiek znalazł się w takiej sytuacji, w której... To jest! To jest! Pokaż się! Co? Kto? Pani Krysia? Dlaczego?
Za te wszystkie niedobre rzeczy, które kazałeś mi jeść!
Ale ciastka Oreo były dobre!
Niewystarczająco dobre! Zgnij tu teraz, prokuratorze!
Nie! Pani Krysiu! Co? Trytytki? <laughs> Mam na to lifehack. <laughs> No, ona sobie myśli. Ja jej następnym razem dam dopiero to zjedzę. Jak to przełożyć? Cholera jasna. Dobra. Słuchajcie, nie jest to takie łatwe, jakby się mogło wydawać dla kogoś bez koordynacji ruchowej. Okej, mamy. I jak na filmiku. Wolność! <laughs> Lifehack zaliczony.